Dlaczego wyroby po wędzeniu są twarde? Takie pytanie często się pojawia na grupach facebookowych, w mailach kierowanych do nas, a nawet ostatnio na naszym blogu blog.fimple.tv Piotr zadał takie pytanie. Po wyjęciu z wędzarni nie robię żadnej obróbki termicznej. Wędzę w gorącym dymie 6 godzin. Palenisko jest pod spodem i ogień się nie pali, bo przymykam drzwiczki. Czekam na odpowiedź. Piotrowi oczywiście udzieliłem odpowiedzi już na blogu, bardzo obszernej. Piotr wspomniał, że nie robi obróbki termicznej, ale wędzi 6 godzin gorącym dymem. No tutaj od razu się nasuwa odpowiedź sama na myśl, że on robi obróbkę termiczną, tylko o tym po prostu nawet nie wie, bo nie podał temperatury, jaką ma w wędzarni, więc prawdopodobnie jej w ogóle nie mierzy. Dlaczego ma twarde wyroby? Dlaczego ma twarde szynki? Prawdopodobnie kiełbasy suche. Jelito w kiełbasie też pewnie jest suche, bardzo. Bo jeśli wędzi przez 6 godzin w gorącym dymie, to już jest pierwsza niepoprawność. Powinno się wędzić 2-3 godziny szynkę w gorącym dymie, czyli 50-65 maksymalnie stopni. A prawdopodobnie, nie podał mi tej informacji, ale tak przypuszczam, że temperatura u niego w wędzarni to jest około 80 stopni. To uważa za gorący dym. Wędzi 6 godzin. Dlaczego uważam, że 80 stopni? Bo nie ma surowej szynki po wędzeniu, a jest ona wręcz twarda, czyli on robi wędzenie razem z obróbką termiczną w jednym momencie. Tak się robi na przykład kiełbasę wiejską, gdzie ten proces jest po prostu totalnie zgoła inny od takiego prawidłowego, gdzie się robi od razu wędzenie z obróbką termiczną, bo tak się robiło na wsiach, bo nie było czasu, albo nie było wiedzy, nie było chęci do robienia bardziej poprawnie. Więc Piotr wędzi szynkę 6 godzin w temperaturze 80 stopni, dzięki czemu ta szynka osiąga w pewnym momencie temperaturę 65-68 stopni wewnątrz, nie jest surowa. Ale przez 6 godzin w 80 stopniach ona traci bardzo dużo wody. Wysusza się. Robi się niesurowa, fakt, ale się tak samo po prostu wysusza, no bo włóż na 6 godzin do 80-stopniowego nawet piekarnika jakieś mięso. No to jest po prostu proces suszenia. Tak się suszy na przykład grzyby, owoce przeróżne i to jeszcze w niższej temperaturze, a 80 stopni, które ja zakładam, że tam były, a musi tyle być, żeby szynka nie była surowa w środku po tylu godzinach. Stąd się biorą twarde wędzonki. Rozróżniaj obróbkę termiczną od wędzenia. O tym mówię w innym filmie z tego cyklu. Wędzenie, a obróbka termiczna. Dokładnie tak się chyba nazywa ten film.
Spróbuj nauczyć się właśnie procesów i rozróżniaj. Najpierw wędzimy, później jest obróbka termiczna. Dlaczego tego nie należy łączyć? Bo jeśli połączysz, to bardzo długo będziesz miał obróbkę termiczną w niskiej temperaturze, bo tak naprawdę podpiekanie wędzarni trwać powinno około godzinę maksymalnie, w powiedzmy 100 stopniach. To jest wysoka temperatura, ale szybko. I dosyć szybko to mięso osiąga swoją wymaganą temperaturę, żeby nie było w środku surowe, wyciągasz, a nie suszysz, nie wysuszasz ten produkt. Przez to on jest twardy. Widziałem kiełbasy, którymi można gwoździe wbijać, uwierz. <laughs> To w ogóle nie powinno mieć miejsca. A dzieje się to też tak wtedy, no bo kiełbasa jest cienka, dużo bardziej cieńsza niż szynka. No i wędzona na przykład 6 czy 8 godzin w temperaturze 70-80 stopni, to wiór zostaje, nie kiełbasa. Coś takiego nie powinno mieć miejsca w ogóle. Wyrzuć ze swojego słownika łącznie wędzenie z obróbką termiczną, bo czegoś takiego po prostu nie ma, nie powinno się tak robić. Dlatego twoje wyroby będą twarde zawsze, jeśli będziesz tak postępować. To samo tyczy się kiełbas. Jeśli wędzisz kiełbasę bardzo długo w wysokiej temperaturze, przede wszystkim jelito, zewnętrzna warstwa się obsusza i ona wchodzi do wewnątrz, tworzy się tak zwany paznokieć, czyli zewnętrzna warstwa kiełbasy, jaką sobie już przekroisz po wędzeniu, łącznie z obróbką termiczną. Jeśli sobie taką kiełbasę przekroisz, która się długo wędziła w wysokiej mocno temperaturze, to zobaczysz, że ma taką otoczkę, taką skórkę suchą. W środku jest w porządku, można powiedzieć jeszcze, ale na zewnątrz jest bardzo twarda. Jelito na bank ci nie odejdzie od kiełbasy, to raz, bo jest przesuszona, a dwa, że to nawet ciężko pogryźć wtedy to jelito. I wtedy próbujesz zdejmować skórkę z jelita i się denerwujesz, że nie schodzi ta skórka z kiełbasy. A tak naprawdę prawidłowo uwędzona i obrobiona termicznie kiełbasa nie wymaga ściągania skórki, nie wymaga ściągania jelita, bo to jelito to jest delikatne i miękkie, bez problemu daje się pogryźć. A tylko w momencie, gdy jest ono przesuszone, wysuszone no dosłownie na wiór, gdzie już to jest 1 lub 2 mm nawet suchej warstwy zewnętrznej w kiełbasie, no ja chyba też bym starał się obierać, bo tego się naprawdę nie da pogryźć, jak guma do żucia, to już się wtedy robi. Więc tutaj kluczowym jest odpowiedni proces. Najpierw wędzenie, później obróbka termiczna. Tak poradziłem Piotrowi. On mi odpisał, z tego co <laughs> pamiętam, że wszystko jest ok, że stosuje się do zasad i wszystko nagle staje się prostsze. Wystarczy zastosować się. To są naprawdę fundamentalne zasady. To nie jest jakaś magia, ja tutaj nie wymyślam Bóg wie czego. To jest fundament. Prawidłowe procesy, czyli peklowanie, ociekanie, osuszanie, wędzenie, obróbka termiczna. 5. Jeśli to zapamiętasz, będziesz się do tego stosować, gwarantuję Ci, że Twoje wyroby będą genialne.
A tego Ci naprawdę z całego serducha życzę. Zachęcam Cię do zerknięcia pod film. Tam w opisie jest link do naszego portalu Fimple TV, gdzie znajdziesz sporo kursów zarówno wędliniarskich, jak i serowarskich, piekarskich, a nawet piwowarskich. Oprócz tego znajdziesz tam link do naszych warsztatów stacjonarnych. Możesz do nas przyjechać, uczyć się pod okiem eksperta wytwarzania fajnych, takich domowych, rzemieślniczych kulinariów różnej maści. Oprócz tego zasubskrybuj sobie nasz kanał na YouTubie, dzięki temu dostaniesz informację, jak jakiś ciekawy nowy filmik się pojawi. A wierzę, że Cię to ciekawi, bo na pewno chcesz się jeszcze troszkę ode mnie nauczyć.